Ale żeby nikt nie mówił, że sprzedaję wam bajkę, pokażę też ciemne strony i wyzwania. Pierwsza wada. Przejście. Nie da się wyłączyć pieniędzy z dnia na dzień. Byłby chaos, głód, zamieszki. Potrzebujemy 30 do 50 lat stopniowej transformacji. Druga. Ryzyko centralizacji. Kto kontroluje AI i dane o zasobach? Jeśli wpadnie w ręce złych ludzi, mamy dystopię gorszą niż dziś. Rozwiązanie? Otwarty kod, decentralizacja, wiele niezależnych węzłów. Trzecia. Motywacja. Tak, są ludzie, którzy bez kija nad głową nie ruszą palcem. Ale badania, na przykład eksperymenty z dochodem podstawowym w Finlandii, Kanadzie, Kenii, pokazują, że większość pracuje więcej i lepiej, kiedy nie grozi im bieda. Czwarta.